Kiedy patrzysz czasami na pewne perspektywy, które są daleko, otwórz się na tą całą przygodę, bo dopiero prawdziwe szczyty widać z pierwszego dużego szczytu, na który wejdziesz.
Dodawajcie swoim ludziom, partnerom skrzydeł, by mogli latać i wznosić się ponad te szczyty.
Idąc tą drogą, tam czeka na ciebie jeszcze wiele wspaniałych rzeczy, których jeszcze dzisiaj nie widzisz.
To jest ten czas. Razem jesteśmy silni, jesteśmy nie do pokonania.
Kochani, odważnie róbcie ten biznes.